Siemaneczko, z tej strony Gogi, zapraszam na kolejny podcast. Dzisiaj materiał szybciutki, materiał konkretny, gdyż iż ponieważ w ostatnich dniach, tygodniach wyszedł nowy detachment dla Space Marinów, Shadowmark Talon. Jest to detachment poświęcony Raven Guardowi. No i tutaj postanowiliśmy, że w ramach Team Poland omówimy sobie ten detachment, gdyż jest tutaj pewien zalążek kompetytywności, jest tu pewien zalążek sensu grania tego detachmentu pod kątem turniejowym, a to co turniejowe, co kompetytywne, to nas bardzo jara, więc sobie będziemy tutaj o tym opowiadać. A wraz ze mną jest ekspert od Space Marinów, którego mieliście już okazję posłuchać przy omówieniu kodeksu Black Templarów, Maryś. Siema Maryś.
Cześć, dzień dobry.
I tak jak mówię, pogadamy sobie o detachmencie, który na pierwszy rzut oka wygląda jak detachment, który już mamy, ponieważ Shadowmark Talon w detachment rule'u ma zapisane, że w dwunastu, powyżej dwunastu cali nasze Adeptus Astartes mają minus jeden do hita i są w coverze. I jest to tak naprawdę identyczna zasada jak zasada Vanguard Spearheada, do którego będziemy tutaj wracać sobie regularnie, ponieważ jest to detachment bardzo, bardzo podobny. To jest taki detachment, nazwijmy to roboczo detachment myczkowy, tak? Czyli detachment oparty raczej na sztuczkach, na jakichś takich nieszablonowych zagraniach. No, z tego Raven Guard jest znany, więc jak najbardziej tutaj to pasuje. No ale to też oczywiście odpowiemy sobie na najbardziej zasadne pytanie, czyli czy w ogóle jest sens grania tego nowego detachmentu, skoro mamy Vanguard Spearhead w ofercie. Oprócz tego jest jeszcze informacja, że jeżeli mamy na Battlefieldzie Efona Shana, czyli nowego Chapter Mastera Raven Guardu, nowy model, nowy datasheet, jeżeli mamy tego pana na stole, to możemy użyć stratagemu Into Darkness za zero C P. To jest stratagem, który jest cofką do rezerw, będziemy sobie o nim mówić jeszcze przy stratagemach, a więc jest to taki kolejny bajer. No i oczywiście zapisek, że jeżeli używacie jakiegoś unitu, który ma keyword Raven Guard, jak na przykład Efon Shan albo Kayvaan Shrike, no to wtedy nie używacie innych chapterów Adeptus Astartes, czyli na przykład nie możecie używać Kawalerii Wilczej wtedy w tym detachmencie. Jeżeli chodzi o zasadę detachmentową, no to tutaj raczej wszystko jest jasne i klarowne. Minus jeden do hita i cover, czyli mamy już od razu przewagę na armie strzeleckie. To jest na pewno bardzo, bardzo fajne. No i też sprawdzało się w Vanguard Spearheadzie, więc tutaj jakby kontrowersji nie ma. Pytanie, co tam słychać w enhancementach?
Enhancementy są dość podobne jak te, które mamy w Vanguardowym detachu, czyli ten, na którym się grało, kluczowy właściwie enhancement, dający całemu oddziałowi infiltrację.
Dotychczas, nie wiem, czy pamiętacie, ale były takie listy, które głównie się opierały o duży oddział agresorów, w którym przeważnie siedział jakiś bohater, mógł być to Marneus Calgar, bo wcześniej tak się grało. No i ten oddział taki dość spory startował gdzieś z ruinki, z połowy stołu, robił ruch, advance i szarże i był bardzo opresyjny. No więc tu mamy ten enhancement, który jest ważny, natomiast no nie mamy dostępu do bohaterów poza tymi Raven Guardowymi, więc taka już bardzo opresyjna wersja grania z Calgarem tutaj nie wchodzi w grę. Kolejny enhancement, na którym się grało i, i w tym zdecydowanie detachmencie też się będzie grało, to jest enhancement, który wchodzi na Phobosowego bohatera i tworzy aurę Vecta, czyli w dwunastu calach stratagemy zagrywane przez naszego przeciwnika kosztują jeden C P więcej. No, generalnie wiemy doskonale, jak ważnym zasobem są C P-ki, więc zrobienie bańki właściwie ponad dwudziestoczterocalowej, gdzie, te, gdzie, gdzie przeciwnik musi się z tych C P-ków bardziej wyprztykać, no to jest nie do przecenienia. Trzeci enhancement, który mamy, to jest enhancement, który daje bohaterowi stealtha i lone opa. Fajnie, że jest, ale czego będziemy używać, to nie mam jakiegoś super przekonania. Mamy dużo fajnych lone opów i bez tego enhancementu, więc myślę, że, że to nie jest pierwszej potrzeby enhance. Ostatni enhancement, który mamy, to jest enhancement, który pozwala Bearerowi i jego unit, i jego oddziałowi wychodzić z rezerw, jakby tura była o jeden wyższa. Czyli możemy sobie wyjść z Deep Strike'a w turze pierwszej albo z rezerw w turze drugiej przeciwnikowi w deploymencie, więc super, super fajny enhancement, który na pewno tutaj powinniśmy brać pod uwagę przy budowaniu armii.
Mhm. No i tak jak mówisz, yy, znaczy wspomniałeś, że one są podobne do tego Vanguardowego, one chyba są w ogóle identyczne, nie? Wszystkie są jakby...
Nie było przy Vanguardowym, nie ma enhancementu, który daje nam wychodzenie z rezerw o turę.
To... Okej, jest ruch po strzale. Okej, tak.
Tak, tak, tak. No i to jest zdecydowanie duży boost, tak, bo to jest dużo fajniejszy enhancement niż, niż ten z ruchem.
Okej.
Więc, więc to jest taka różnica.
No okej, czyli infiltracja, stealth z lone opem i podrażanie stratagemów, no i tutaj różnica wychodzenie z rezerw w pierwszej turze versus ruch po strzale. No i w twojej ocenie jest to lepsze. Okej, no dobra, czyli taki już delikatny plusik dla tego nowego detachmentu. No też jakby widać, że te wszystkie abilitki, one tutaj bardzo fajnie wpasowują się jakby w cały koncept takiego przeszkadzania, beczkowania po stole, więc tak jak mówisz, te trzy enhancementy spokojnie można brać. No a jeżeli, jeżeli rzeczywiście jest tak, jak opowiada, że jest dużo tych lone opów, no to no chociażby z Kombiloitek, tak, totalnie świetny unit, który można zawsze grać, więc nie trzeba się akurat tego Umbral Raptora przejmować.
Jasne.
No dobra, przechodzimy sobie w takim razie do stratagemów. Ja już wspomniałem, że jest Into Darkness, a więc na końcu Fight Phase'a dwa Phobosy albo Scout Squady lub jeden dowolny inny Infantry Unit. Na końcu Fight Phase'a przeciwnika wraca do Strategic Reserve. Zapis jest taki, że nie możemy być w kombacie, a więc powyżej jednego cala od przeciwnika, nie ma tutaj żadnych innych dodatkowych restrykcji. No i jeżeli mamy ten nowy model na Battlefieldzie, no to wtedy mamy ten stratagem za zero. No i jest oczywiście tradycyjny Armor of Contempt, to co jest w większości S M-ów, więc to jest znane i lubiane. Co mamy w czterech pozostałych stratagemach?
W czterech pozostałych mamy kolejny gem, który odpalamy w fight phase, czyli nasz oddział dostaje po prostu precyzję. Za jednego C P K cały oddział dostaje precyzję. No i tak jak wcześniej przy na przykład omawianiu Templarów mówiłem, że to jest taki sobie gem dla Templarów, bo oni mają wygar na takim poziomie, który po prostu zabija oddziały, więc ta precyzja jest umiarkowanie nam potrzebna. To tutaj myślę, że nie będzie się grało o takich oddziałów bardzo mocno nastawionych na duży damage w walce wręcz. Znaczy aż taki, żeby zabijać całe oddziały, więc zaskakująco powiem, jest ok. Ta precyzja w tym detachmencie może być całkiem spoko. Wiadomo, że takie bardzo ordynarne gemy typu Lanca, czy tam jakieś, nie wiem, letale byłyby fajniejsze, ale tu akurat ta precyzja może nam otwierać drogę do, nie wiem, zdobycia na przykład jakiejś asasynacji oddziałem jump packów, czegoś, czego normalnie byśmy nie zrobili. Kolejny mm, gem to jest gem, którego nie ma w vanguardowym detachmencie. I to jest kolejna zmiana, którą uważam, że jest kluczowa i dlaczego ten detachment będzie lepszy niż vanguardowy. Odpalamy go w movement phase. Możemy go zagrać na dowolny oddział w naszej armii i to jest ważne, że nie tylko infantry, ale po prostu dowolny oddział Adeptus Astartes. I oddział ten może strzelać i szarżować po fallbacku. Dodatkowo, jeśli oddział ma keyword Phobos albo Scout, to może również szarżować i strzelać po advancie. No i to jest super fajne, bo pozwala nam grać troszkę bardziej agresywnie, nie bać się tego, że ktoś złapie nam za kostkę jakiś nasz ważny oddział i nie będziemy mogli się mogli ruszyć i strzelić albo ruszyć i zaszarżować.
Wcześniej jak grało się na Vanguardzie, na przykład na dużym oddziale Centurionów, no to był problem z tym, że trzeba było bardzo uważnie nimi operować, żeby właśnie jakiś tam oddział jump packów czy jakiś oddział scoutów nie złapał ich za kostkę, bo oni się w walce wręcz bili kiepsko i mogli się z tego nie uwolnić. Tutaj nie ma problemu, bo możemy sobie wyjść z tego kombatu i normalnie strzelać, a nawet szarżować. Więc bardzo fajny gem. Kolejnym gemem jest odpalany w shooting phase gem, który pozwala nam dodać sobie do Ballistic Skilla i Armor Penetration jeden, jeśli strzelamy do oddziału, który jest powyżej dwunastu cali. To jest gem, który był wcześniej w Vanguardzie. Możemy go odpalić na oddział Infantry tylko, to jest ważne. I kolejna ważna rzecz jest taka, że po tym jak zniszczymy model w jakimś oddziale, to ten oddział musi zdać Battle Shock Test. I to jest ważne z dwóch powodów. Po pierwsze, że ten Battle Shock Test jest obowiązkowy, czyli jeżeli zniszczymy jakiś model, no to przeciwnik musi zdać tego Battle Shocka obowiązkowo. Dodatkowo, jeśli strzelamy w kilka celów, to wybieramy tylko jeden z tych celów i jeden z tych celów musi zdać tego Battle Shocka. I teraz wydawałoby się, że ten obowiązkowy Battle Shock jest zawsze spoko, ale no nie do końca, bo przykładowo, nie wiem, jak walczymy przeciwko demonom, to wymuszanie im Battle Shocka w Shadowle sprawia, że one się właściwie mogą wyleczyć, więc to, że on jest obowiązkowy, to trzeba brać pod uwagę i gdzieś tam sobie, nie wiem, dzielić ogień i tak dalej, brać to pod uwagę. I ostatni gem, który jest tutaj w, z tych, nie, nie, o, które omawiamy, odpalamy go w movement phase, ale przeciwnika movement phase. Kiedy on skończy normal move, advance i fallback w dziewięciu calach od nas, to wtedy mamy reaktywny ruch D sześć na naszym oddziale infantry albo mounted. Natomiast jeśli to jest Phobos albo Scout Unit, to wtedy jest to flat sześć. I to jest zmiana, która jest niestety albo stety, bo z punktu widzenia samego detachmentu niestety, z punktu widzenia gry stety, ponieważ w vanguardowym detachmencie ten reaktywny ruch był na szarże, a nie na ruch przeciwnika. I to powodowało bardzo dużo takich, nazwijmy to trochę rakowych zagrań, bo pozwalało po prostu przeciwnika wyciągać w ostatecznym rozrachunku jakieś niemożliwe szarże albo szarże na dwanaście cali. Więc z punktu widzenia przyjemności gry przeciwnika to jest ok, że to jest po prostu reaktywny ruch na ruch przeciwnika, ale z punktu widzenia power levelu no to jest ewidentnie słabszy gem, natomiast nie słaby, po prostu słabszy.
Tak to wygląda. Tutaj jeszcze od siebie dodam, że ja dopiero teraz się zorientowałem, że ta precyzja w Vanguard Spearheadzie kosztowała dwa cepeki, nie?
Yy, tak, rzeczywiście, to prawda. Tutaj wszystkie gemy są za jeden, więc tak, tak, tu ewidentnie kolejny bonusik.
<laughs> Okej. No rzeczywiście wydaje mi się, że ruch reakcyjny oczywiście na szarże tak na papierze jest lepszy kompetytywnie niż ruch reakcyjny na, na ruch, ale tutaj tańsza precyzja, no i dorzucony ten stratagem z działaniem po advansie, to rzeczywiście powoduje, że jakby tak całościowo ta grupka strategemów wygląda troszeczkę lepiej niż to, co mieliśmy w tym Vanguardzie. No a straciliśmy te, powiedzmy, jakieś tam mortale, tak? Więc to jest coś, co jesteśmy w stanie przeżyć. No dobra, to teraz jeszcze takie szybkie pytanie, bo tam przejdziemy sobie do takich ogólnych jeszcze wniosków po omówieniu tych dwóch datasheetów, które nas interesują.
Przeżyć, jasne.
Ale pierwsza sprawa, no bo tutaj widzimy, że jest sporo odniesień do Phobosów. Czy składając ten detachment idziemy w jakiś taki totalny spam Phobosów, czy to jest na zasadzie, że trzy cztery Phobosowe unity mogą być, albo powinny być, ale cała reszta to mogą być właściwie tam w miarę dowolne datasheety. Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Ja to widzę tak, jak właśnie powiedziałeś, że składamy kilka oddziałów fobosowych, a resztę gramy normalnie i, i, i tak realnie te wszystkie oddziały, którymi byśmy mieli screenować, czy blokować przeciwnika, czy jakieś robić misje, to i tak w Space Marinesach są przeważnie fobosowe rzeczy, więc mimochodem zyskujemy sobie z tych gemów dodatkowe rzeczy, typu, nie wiem, Kombi Loytec, który występuje właściwie w dziewięćdziesięciu pewnie procentach rozpisek, on jest Phobosem, tak? Skauci, no wciąż mają ten scout squad keyword, więc nie wiem, infiltratorzy czy inkursorzy, no to są wszystko unity, które tak czy siak gdzieś tam w jakimś zakresie grają i to, co zyskujemy, w mojej ocenie przynajmniej, to, co zyskujemy z tych gemów, to w zupełności wystarczy, że jakby na razie nie widzę potrzeby, żeby bardzo mocno całą listę yy, przerzucać w te fobosowe unity, no bo one realnie nie mają firepowera ani w strzelaniu tak naprawdę jakiegoś poważnego, ani w walce wręcz, więc skupienie się na tych sztuczkowych aspektach tych unitów, czy tego detachmentu, no byłoby ogromnym kosztem w kwestii tego, jakie jesteśmy w stanie zadawać obrażenia przeciwnikowi. Więc na tę chwilę trochę fobosowych unitów, a reszta po staremu.
Okej, dobra. No to w takim razie przejrzymy sobie teraz dwa Datasheety. Zaczniemy sobie od Kayvana Shrike'a, który, jak się już dowiedziałem przed nagrywką, fluffowo zrezygnował z chapter masterowania Raven Guardu, bo stwierdził, że nie do końca się do tego nadaje, więc on sobie może być waszym dowódcą, jeżeli walczy, że tak powiem, samodzielnie, bez swojego kumpla. Natomiast jeżeli w rozpisce macie Aetona Shana, to od razu tutaj trzeba pamiętać, że wtedy Kayvaan Shrike jest kapitanem, a nie chapter masterem. I co bardzo ważne, Kayvaan Shrike wtedy traci Lone Opa. Natomiast to są pewne koszty związane z Aetonem, więc zaczniemy sobie tutaj od Kayvana. sto punktów za gościa, bazowo Deep Strike, Lone Op, Stealth. Może dołączać do Assault Intercesorów na jumpakach i do weteranów na jumpakach. Jeżeli dołącza do Assault Intercesorów, to oni mają O C dwa z jego zasady, jeżeli nie są zbattleshockowani. Strzela pięć jeden dwa, dwa strzały, no i bije się ze swoich talonów siedem ataków na dwa plus, pięć dwa dwa, Twin Link precyzja, dwanaście cali ruchu, bo to jumpakowy koleś, sto punkcików. Pytanie, co tam słychać w jego umiejętnościach, jak bardzo się zmienił, no i jak wygląda jego przydatność w potencjalnym detachmencie Raven Guardowym.
No tak, zmieniło się to, co już wspomniałeś, czyli jeżeli mamy jego nowego kolegę, to on nie ma Lone Operativa, który ma wbudowany sam w siebie. Natomiast on w umiejętnościach ma taką abilitkę, że jeżeli jest w oddziale, to cały oddział ma Lone Opa i teraz on tego nie traci. Więc jeżeli wsadzimy go w oddział, to mamy kolejnego Lone Opa, którego po prostu sobie mamy. Więc to jakby jest też nawiązanie do tego, o czym rozmawialiśmy przy enhancementach, że my tych Lone Opów mamy więcej niż potrzebujemy tak naprawdę. Więc on sobie jest Lone Opem. Kolejna rzecz, która tutaj jest ważna do zauważenia, to nie tylko oddział, w którym on jest, tych jump packów, ale każdy oddział jump packów na stole ma O C dwa i to jest super ważne. On to dostał jako szef Chapter Master, jako taki bonusik jakiś czas temu od G W. Natomiast mimo że już nie jest Chapter Masterem, to wciąż ta umiałka mu zostaje, więc to jest super fajne, że jump packi mają O C dwa, to, to bardzo przydatne. Ostatnia jego umiałka to jest cofanie się do rezerw, więc poza gemem, do którego mamy dostęp, o którym rozmawialiśmy, z cofaniem jednego unitu albo dwóch unitów Foboso Scoutów, to mamy kolejny unit, który możemy sobie cofnąć po prostu do, do rezerw, czyli jego unit. Więc jeżeli wsadzimy go, nie wiem, w dziesiątkę jump packów albo w dziesiątkę weteranów, to cały ten unit może sobie skakać po stole i, i robić fajne rzeczy. No i to tak naprawdę tyle. Jego przydatność, no w mojej ocenie, jeżeli chcemy grać Raven Guardami, to musimy grać jego, znaczy powinniśmy, może tak. Więc yy, myślę, że za takiego gościa, za sto punktów, który ma siedem ataków, dwa plus pięć, minus dwa, dwa z twinlinkiem i precyzją, plus te wszystkie umiałki, no to to jest zdecydowanie warto go mieć w, w liście.
Mhm. No to tak jak mówisz, jeżeli ten typ tak wygląda, to faktycznie wydaje się autopikiem i autopikiem wydaje się nowy Chapter Master, nowy Chapter Master Raven Guardu, czyli Aeton Shan, ponieważ jest jeszcze tańszy, to jest osiemdziesiąt pięć punktów. Strzela trochę słabiej, ale to jest pomijalne, natomiast bije się delikatnie lepiej, bo to też jest siedem ataków na dwa plus pięć dwa dwa, tylko że oprócz Twinlinka, którego mają obaj panowie, wymienia sobie precyzję Kayvana Shrike'a na Sustain Hit dwa, co wydaje się troszeczkę lepszą umiejętnością. Szczególnie, że, o tym nie wspomnieliśmy, ale dla porządku warto tutaj to podać, Raven Guard ma normalnie dostęp do oathów i to są lepsze oathy? To jest plus jeden do woundowania?
No właśnie nie. O ile Vanguard, o ile Vanguard ma lepsze oathy, bo jest ujęty przez G W jako Space Marinesowy chapter, to ten nie jest ujęty.
A, okej.
Więc tu mamy zwykłe oathy bez tego plus jeden niestety.
Okej, dobrze. Ale w przeciwieństwie do Black Templarów tutaj te oathy jako rerolle hita są, więc tutaj automatycznie o tym możemy pamiętać. Jeżeli mamy kolesia, który ma sustain i po prostu te szósteczki możemy sobie łowić. czternaście cali ruchu, super szybki koleś, cała reszta to po prostu powiedzmy kapitan Space Marines, tak? Czwórka inwa, pięć woundów, czwórka tafa. No i jego zdolności to przerzuty szarż na cel przeciwnika, redukcja kosztu stratagema na Rapid Ingress lub Heroic do zera, co zauważcie już jest drugą redukcją z jednego modelu, tak? Bo mamy cofnięcie do rezerw za zero. No i tutaj jeszcze jego unit targetowany Rapid Ingressem albo Heroikiem też kosztuje to zero. Mamy Lone Opa, mamy Stealtha, tak jak wspomniałem, on wtedy Lone Opa Kayvanowi wyłącza, a sam z siebie dołącza do... do nikogo?
Dokładnie tak jak mówisz, tak jest. On nie ma, nie ma lidera, jest one man army.
Okej, to ja się troszeczkę podjarałem tym heroikiem, mówię, kurde, dziesiątka jakiś, wiesz, asa intercesorów będzie sobie heroikować i tak dalej. Okej, czyli jest po prostu pojedynczym kolesiem, takim rzeczywiście lone opem dosłownie, który ma za zadanie działać. No to twoja opinia w takim razie, jak to, jak to wygląda? No bo powiem ci, że ten jego brak lidowania to troszeczkę mnie teraz zabolał, nie? Bo jakby on był normalnie liderem, to mówię sobie, świetny koleś. Ale jak on rzeczywiście tak biega samodzielnie jako taki lone op, No to tutaj musi sam z siebie jakby dawać radę. Czy daje radę?
W przeliczeniu punkty do tego, co wnosi, znowu uważam, że daje radę. Tak jak zauważyłeś, ma Deep Strike'a, Lone Opa i Stealtha. To, że daje tego darmowego gema, podnoszenie do rezerw jest super fajne. Sam bije bardzo przyzwoicie jak za te swoje punkty. Z tym rerolem szarży to jest ciekawa sprawa, bo ta umiałka nie jest taka prosta, jakby się wydawać mogło. W naszym command phase, czyli stosunkowo wcześnie, wybieramy jeden unit, unit przeciwnika i do następnej naszej fazy komanda wszystkie unity nasze, kiedy deklarują szarże i są w dwunastu calach od tego unitu, mają przerzut szarż. Ale muszą wybrać ten unit jako unit, w który szarżują, jeśli to jest możliwe. Więc to wymaga dość specyficznego ustawiania sobie oddziałów, zastawiania się i tak dalej, żebyśmy się nie dali wrolować w to, że stoimy, nie wiem, dwanaście cali od tego unitu, który sobie wcześniej wybraliśmy i zamiast brać jakąś pewną szarżę, to musimy rzucać jakieś dwunastki gdzieś tam daleko, bo nie wiem, bo przeciwnik w naszym movement phase użył reaktywnego ruchu na przykład. Więc bardzo fajna umiałka z rerolem szarż w dwunastu, ale trzeba uważać, żeby się samemu na minę nie wsadzić.
Mhm. Ale rozumiem, że też byś go po prostu brał i, i tyle, jeżeli o to chodzi.
Brałbym go w każdy możliwy sposób, ma piękny model, fajne zasady, więc tak zdecydowanie.
Mhm, okej. Okay. No dobra, no to w takim razie przejdziemy sobie do takiej części ogólnej, czyli jakie jeszcze datasheety możemy sobie tutaj dopasowywać do tego detachmentu. Jak widzisz w ogóle granie tym detachmentem? No i pytanie, czy ostatecznie ten detachment wydaje Ci się lepszy, no bo troszeczkę lepsze gemy, fajni bohaterowie i tak dalej, ale słabsze oathy powiedzmy, tak? Więc coś za coś. Jak to wygląda i no jak, jak widzisz w ogóle przyszłość kompetytywną tego detachmentu?
Znaczy, zdecydowanie widzę go jako detachment, który można grać kompetytywnie. To wszystko się oczywiście będzie rozbijało o to, w jakiej mecie się będziemy poruszać. Jest to detachment, który, no tak jak sam zauważyłeś, jest trochę sztuczkowy, więc też wymaga sztuczkowego myślenia i sztuczkowego składania list. To myślę będzie detachment, który będzie się opierał o mm, denyowanie pola gry przeciwnikowi, tak bym to ujął. E, czyli wywieranie takiej presji samą swoją obecnością na polu gry, a nie jakoś bardzo atakami, nie wiem, tak jak Blood Angele czy czy jakieś Black Templary właśnie, czyli ten środek ciężkości będzie przesunięty w kierunku, ok, stawiamy jakieś move bloki, gdzieś łapiemy kogoś za kostkę i, i przy okazji tam staramy się mordować co się da, a nie po prostu stage'ujemy się, wybiegamy, szarża i, i mordujemy przeciwnika, bo tutaj to nie jest detachment, który będzie wspomagał takie bardzo agresywne zabijanie przeciwnika. No i teraz w zależności od tego, jak komu pasuje jaki styl gry, no to albo się w tym odnajdzie, albo nie.
Mhm.
Na pewno jakby sama konstrukcja tego detachmentu już o tym mówi, tak? Bo to wychodzenie z rezerw wcześniej, ta infiltracja na jakimś dużym oddziale, no to to są rzeczy, które nam zdecydowanie pomogą gdzieś przeciwnika wypychać i sobie robić po prostu punkciki, ale to będzie detachment, który będzie inaczej.
Mhm.
Gracze, którzy odnajdą się w detachmencie, nie mogą bać się tracić jednostek.
Mhm.
O, tak bym to ujął. Czyli nie przejmujemy się tym, że, że, że nam jednostki giną, bo gramy na zdobywanie punktów. Więc jeżeli ktoś się odnajduje w takiej grze, to jak najbardziej polecam detachment. Jeżeli natomiast mamy jakąś blokadę przed tym, żeby oddać, nie wiem, piątkę jump packów, piątkę vanguardów, piątkę scoutów, czy no właśnie na przykład bohatera, no to to nie będzie detachment dla takiego gracza.
Okej, okej. Czyli mentalne nastawienie równie ważne jak przygotowanie unitów i podejście do gry pod kątem rozpiski, <laughs> tak? Czyli trzeba wszystkiego po troszeczku.
Tak, tak sądzę, tak. Tak, tak, tak.
Okej. No dobra, no to czyli wychodzi tutaj to bardzo, bardzo ciekawie i mamy takiego solidnego konkurenta, powiedzmy, do tych takich detachmentów, które już obecnie grają, czyli właśnie Gladius, czyli Black Templary, Blood Angele czy Kosmiczne Wilki. Coś nowego Space Mariny dostały. No nowego oczywiście w temacie, zakładając, że wiemy o tym, że ten Vanguard Spearhead istniał i cały czas istnieje obok. No ale ciężko tutaj jakby narzekać na to, że G W dodaje kolejne dobroci, szczególnie, że obok tematyki kompetytywnej, tak jak wspomniałeś, nowy model nowego Chapter Mastera Raven Guardu jest po prostu świetny i za to tutaj G W chwała. No dobra, no to w tym miejscu myślę, że możemy sobie zakończyć tą pogawędkę, bo mam wrażenie, że pogadaliśmy o wszystkim, o czym mieliśmy, także bierzcie swoje modele Raven Guardowe, wsadzajcie je w nowy detachment i po prostu dobrze się bawcie. Tobie, Marysiu, bardzo, bardzo dziękuję za poświęcony czas i za to, że obgadałeś ze mną ten detachment. Dzięki bardzo.
Dzięki śliczne.
A Was zapraszam jeszcze na nasze pasmo reklamowe. W tym sezonie sponsorem Team Poland jest sklep Twoje Hobby z pasją prowadzony dla graczy. Mamy kod rabatowy na hasło repka czterdzieści k, pięć procent zniżki na wszystkie Wasze zamówienia. Drugim sponsorem jest Glass Cannon Unplugged, studio tworzące gry planszowe oparte na licencjach znanych i lubianych gier wideo. Wydawcy takich tytułów jak Frostpunk The Board Game, Apex Legends The Board Game, Dying Light The Board Game i nadchodzącego Don't Starve The Board Game oraz Diablo The Role Playing Game. Studio prowadzi swoją kampanię na Kickstarterze. Wszystkie linki macie w opisie. Trzecim sponsorem jest R S Q Technologies, firma, która zajmuje się tworzeniem oprogramowania dla opieki zdrowotnej. W swoim portfolio posiada produkty dla prowadzenia elektronicznej dokumentacji medycznej, zarządzania placówkami, szpitalami, A I oceniające obrazowanie medyczne, czujniki do analizy ruchu, a także holograficzne sale zabiegowe. Także macie link w opisie. Team Poland wspierają także nasi partnerzy MicroArt Studio. Tworzą piękne podstawki, tereny W T C i innego rodzaju dodatki, które uprzyjemniają nam nasze hobby. dziesięć procent rabatu po wpisaniu kodu repka czterdzieści k na wszystkie Wasze zakupy. PyraCup, która od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku organizuje turnieje Nation. Co kwartał zaprasza drużyny spoza Polski, które rywalizują z polskimi teamami. Organizują bootcampy, które pomagają naszym reprezentantom przygotować się do najważniejszych turniejów z samym W T C włącznie. Partnerem kadry jest także Puppetswar, polska firma specjalizująca się w projektowaniu i produkcji wysokiej jakości modeli i akcesoriów do gier bitewnych. Mają w swojej ofercie zarówno odlewy, jak i pliki do druku trzy D. Z kodem rabatowym repka czterdzieści k macie piętnaście procent zniżki na produkty ze strony Puppetswar kropka e u i dwadzieścia procent zniżki na produkty na pliki do druków ze strony my mini factory kropka com. Zapraszamy też na Patreona Puppetswar. A partnerem medialnym jest Contact Lost, najlepszy polski podcast o Warhammerze czterdzieści tysięcy prowadzony w języku angielskim. Skupia się na scenie turniejowej, analizie metagame i strategiach topowych graczy. Serdecznie polecam i serdecznie pozdrawiam moich kolegów zza mikrofonu. A po reklamach pozostaje mi się już tylko pożegnać. Dzięki bardzo i do następnego. Do usłyszenia. Hej!